To masz to na masz na sobie?
Nie.
O kurde.
Tutaj się wysuwa z tej strony.
Której? Tej.
Tu, o. Mhm.
To będzie drogie. Bo tego jest dużo.
To się nazywa, a ja wiem, jak to się nazywa już.
Jak?
To się nazywa paletka.
Paletka.
Paletka!
Paletka kolorów.
Albo kolorówka.
Kolorówka?
Kolorówka! Dobre! High five!
Za tyle pieniędzy można polecieć do Portugalii z powrotem.
Można, pewnie tak ostatnio polecieliśmy.
Dlatego ja nie podróżuję, bo ja się maluję. <laughs> Cześć kochani, witam was serdecznie z moimi gośćmi specjalnymi, z Grzegorzem i Sylwestrem.
Grzegorzem.
Sylwestrem!
E, chłopaki do mnie przyjechali na taki weekend w środku tygodnia, można powiedzieć, no bo środa, czwartek to też może być weekend dla niektórych. I przy okazji właśnie, że chłopaki są, e, podobno nagrywają vloga, ale jeszcze mnie w nim nie było, a jest godzina, e, no nie wiem która, no czternasta. Mam nadzieję, że się pojawię, także będzie...
A ten śmichor.
Jak, jak będzie vlog, to wam go kiedyś podlinkuję na dole. E, ale chłopaki mają ogólnie kanał podróżniczy, może chcecie sobie zrobić autoreklamę, także macie trzydzieści sekund dla siebie.
O matko, jesteśmy Greg i Sylwester, mamy kanał Greg plus Sylwester.
Dużo jemy, dużo jemy dobrych rzeczy i, i co?
<laughs>
I podróżujemy po Azji, a teraz mieszkamy w Bali i mamy trzy godziny do Ani.
Tak, teraz zarabiają na kolejną podróż, ale ogólnie e, vlogi podróżnicze, właśnie Azja, Bangkok i takie sprawy, także jak macie ochotę e, trochę sobie popodróżować z kimś na YouTubie, no to tutaj macie e, bardzo fajny kanał.
Tak.
Ja kocham wasze montaże, to jak wy montujecie, to jest takie inspirujące.
O, o dziękuję.
Ale dzisiaj nie o podróżach, dzisiaj będzie o kosmetykach, ponieważ chłopaki podejrzewam, że nie mają bladego pojęcia, do czego są rzeczy, które mam tutaj u siebie w pudełeczku.
Haha.
Yy, I zabawa polega na tym, że będę pokazywała im produkt, mają zgadnąć, do czego on jest i cenę. No i kto mm, będzie bliżej, to zdobędzie dziś więcej punktów, bo jest dziesięć rzeczy, także ktoś powinien wygrać, jeżeli będzie remis, no to coś jeszcze dobiorę.
Hmm. Może mam pomysł.
Dajesz.
Jeden punkt za zgadnięcie, co to jest, do czego, a drugi punkt za cenę.
Okej, może być. Jak lubisz sobie życie komplikować, to nie, nie, nie.
Lubię.
No ale co jak oboje zgadniemy, to oboje dostajemy punkt?
No, zoba-
Zobaczymy w praniu.
No dobra.
zobaczymy, ale ja to mam w swoim sweetaśnym notesiku z unicornem. Może by na moją opaskę założyć z unicornem. Nie, to, to, nie, to do was na vlogu się tak pokażę.
No, jedziesz.
Bo ja! <laughs> Kurwa, unicorn!
<laughs> Jedziesz na vloga.
Jadę na vloga. Także ja tu mam ceny i to są ceny jeszcze bez promocji, bo ja jestem ogólnie królową promocji, ja wszystko znajduję z kodami.
No tak, wiecznie. Sorry, ale twoje Instastory to jest, słuchajcie, jest promocja.
No bo jestem, dziewczyny mówią, że powinna mieć drugi kanał, który by się nazywał e, Informacje kosmetyczne. Ale dziewczyny z tego korzystają, także dobra, nieważne. Mam tutaj rzeczy i będę je się mi teraz randomowo wyciągała, także e, będziecie sobie liczyć punkty, bo ja pewnie po trzecim już e, się pogubię, także...
Hmm. A robimy buzzer, czy jest jedno tu, jedno tu?
E, nie, to chodzi o tą samą rzecz, bo jak mam, czy chcecie poje, o pojedynczo rzeczy e, zgadywać?
Nie no, to już róbmy tak, że każdy...
Dobra.
Dobra, pierwsza rzecz, ja wam później zrobię przebitki, także będziecie widzieli z bliska. No i zaczniemy może od, y, od Grzegorza.
Numer siedem. Totalna odnowa. Mikro Dermabrazja. To jest ten. Um,
No daj, daj jeszcze Sylwester.
Skrabadaba. Skrabadaba do twarzy.
I ile to kosztuje?
I myślisz, że i, no. I, a, a,
Ale na promocji
A jaka to jest?
czy się bez promocji?
czy bez?
Bez promocji.
Mówimy ceny, ceny bez promocji.
Bez promocji.
Jaka to jest firma? To jest numer siedem, to jest firma?
Tak.
Mhm.
E, to jest em,
No chyba, chyba. Może gdzieś to widziałeś w jakimś sklepie?
do twarzy, żeby, żeby właśnie exfoliate.
Ja mam guess.
Nie pamiętam, jak to jest po polsku. Em,
Ja stawiam osiem siedemdziesiąt.
ja uważam, że to kosztuje trzynaście funtów i to jest po prostu do twarzy i to się pewnie robi jakoś raz w tygodniu, żeby mieć,
Ale głęboką analizę robisz.
Mm.
żeby mieć, żeby mieć ładną skórę i żeby zetrzeć właśnie zbędny naskórek.
Pokaż to jeszcze.
E, no to już wam, już wam powiem. Tak, to jest peeling, w sumie to jest napisane, do czego produkt jest, także to jest taki właśnie, e, takie skrabadaba, taki e, bardzo mocny peeling z drobinkami w środku.
Skrabadaba. Dla mnie.
E, fajna rzecz, fajna rzecz. E, I cena to jest dwanaście funtów, czyli tutaj mamy dwa punkty, tu mamy jeden, bo dwoje.
Damn it! Na początku myślałem dwadzieścia, ale i tak bym nie wygrał.
No, chodzi o to, że kto będzie, kto będzie bliżej. I to jest Number seven, to jest marka, która jest do, do dostania w Bootsie, także może
Mhm.
Mm.
to z Bootsa gdzieś kojarzycie.
Ja kojarzę, bo są też męskie produkty chyba z tej firmy, więc i kojarzyłem, że są z takiej średniej właśnie półki.
Też, też. Tak. Dobra, no to e, druga rzecz. No to teraz tutaj, e, proszę, Sylwester.
Widziałem to ostatnio na twoim filmie.
<laughs> Oglądasz moje filmy?
Tak. Patrzę, jak się ten maziarz.
Pędzlujesz?
Tak. Bo czasami pieprzysz takie głupoty.
No to jest do oczu, tak? To jest do robienia cieni do oczu i to... E, nie wiem, co to jest za... Nie znam tej marki, więc myślę, że to kosztuje pewnie pięć funtów.
Pokaż.
A, czyli myślisz, że czegoś nie znasz, to, to że jest, to, że jest tane.
A, bo tu jest napisane, co to jest. To proste.
No, tro, no to trochę...
A widzisz, to nie, bo ja myślałem, że to jest to, co ten... Do konturowania. No nie. I co to jest za firma? Essence.
Kojarzysz markę?
Nie. Eee, tani plastik.
Niemiecka. O, właśnie też e, chciałabym mieć anali a, analizę produktu.
A to się kręci.
Analizę produktu.
To się kręci.
Mhm.
To jest w tym jakiś mechanizm.
Wykręca.
Pachnie jak kosmetyki mojej babci.
<laughs> O kurde.
Więc e, dycha. Ty ile powiedziałeś?
pięć.
Dycha.
To już wam mówię. E, dwa osiemdziesiąt funta.
O kurde.
Czyli mamy cztery dwa. Ale tak, to jest cień e, właśnie do powiek. E, taki bardzo ładny, tani i dostępny. W, w Wilkinsonie jest ta marka, gdyby ktoś był ciekawy. Dobra, teraz z drugiej strony lecimy.
Kobo.
Mhm.
To jest do konturowania, bo jest napisane.
Teraz powinnam to pozaklejać, no.
Powinnaś pozaklejać, no. E, Kobo. Wygląda na drogą markę, aczkolwiek to mogą...
Dlaczego? Tak myślisz?
Bo ma taki design jak droga marka. Nie wiem, ale jest plastik, więc... I to jest Pols... To jest polska marka?
Nie wiem.
Z Krakowa, z, Pol z Polski, Kobo. Mam w złotówkach cenę, czy w...
No możesz powiedzieć w funtach. Że tak pomyślę w złotówkach i żebyśmy wszystko w funtach mówili.
Eee...
To mogę sobie...
Mm, wszystko wącha.
O! Ja lubię. Ładnie pachnie.
Tak?
No, tak.
Nigdy... A to już, to już jest podacie, ale dalej tego używam.
<laughs> E, ja bym powiedział piętnaście funtów.
O, żeś zaszalał teraz. E, no to już wiemy, co to jest. To jest do konturowania.
Ale myślicie, że jak się tego używa? Gdzie się daje które kolory?
Ale ja ci powiem, ja ci powiem, ja ci powiem.
Ja wiem, o ja wiem, możemy ci zrobić kontury.
Boże, to może jutro rano.
Te ciemne, nie? Tak, tutaj taka jest, no tutaj i
Te ciemne, no nos, tu o, tu o,
No, tak.
tu, tu o.
tu. Jasne, tu o, tu, tu.
I taką kreskę na nosie, kreskę na nosie. Oglądałem Świat
Boże.
A i tu, o, tu się jeszcze daje.
Gosi.
Oglądałeś Świat Gosi.
Więc już wiem.
Tu się jeszcze daje białe, nie?
Tak.
No, ja uważam, że to kosztuje trzy funty.
dwadzieścia złotych. cztery funty.
Czyli jestem bliżej.
Czyli sześć trzy.
Ja mam expensive cheap taste.
Dobra, no to lecimy, lec-, lecimy dalej.
Ty byś po prostu, Grzegorz, przepłacał.
Ja wiem, co to jest od razu.
Boże!
Ja też wiem, co to jest. Ja jestem pierwszy. To jest suchy szampon. Mężczyźni też mogą z tego korzystać.
No wiem.
Um, I to kosztuje zazwyczaj bez promocji dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
Aczkolwiek nigdy nie używałem. Ty cały czas o tym mówisz na filmach w ogóle. Albo oglądałem parę filmów.
Ja, ja mówię trzy funty.
A ja mówię bez promocji sześć funtów.
Suchy szampon.
dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. <laughs> Ktoś tu chodzi po butcie.
Osiem.
O, on wiecznie chodzi po sklepach i kurwa zawsze wie.
Ale powąchajcie sobie, jak to ładnie pachnie.
To pięknie pachnie.
To jest ta, tylko nie w oko.
U.
Dobra, przestanę się odzywać.
Ładnie pachnie, to jest ta nowa taka seria zapachowa.
No. Pachnie. Pachnie jak ten. Do pach.
No, ładnie pachnie. Dobra, czyli ile to mamy?
Czyli...
cztery, osiem, cztery, tak? Dobra, no to teraz coś.
Jakie osiem cztery, co?
osiem punktów.
Ja osiem punktów, ty cztery punkty.
Aha, bo za to jeszcze dostajemy, no.
Tak. No to teraz tutaj.
Ja lubię pudełko. Uuu, ciężkie.
Ciężkie?
Je- Jeffree Star? To jest męskie imię?
Nie wiem.
O Boże, Grzegorz.
Jak to się otwiera?
No, do, do dobrej strony, no.
O. O wow.
<laughs>
Nie wiem, widzę siebie.
Duże lusterko.
Co to jest? Mogę dotknąć?
Możesz. Tylko nie czytajcie już z tyłu.
A, to ja uważam, że to jest, proszę państwa, rozświetlacz. Cokolwiek to oznacza.
No nie wiem.
Rozświetlacz, moim zdaniem.
A Jeffree Star kojarzysz?
Um, słyszałem chyba kiedyś nazwę, ale... Um,
Ja wiem, jeżeli mi to zdobędzie punkt, to powiem.
e, jest pewnie z amerykańskie coś.
Cena?
Pokaż.
Cena piętnaście funa.
Dobra.
Nie wiem, ym, ja wiem, że ten gość...
Pewnie kupię trzydzieści.
Jak to się otwiera?
No do, dobrze.
To jest chyba tak właśnie...
No dobrze, dobrze, daj, to ci otworzę.
Otwórz mi, bo ja...
Proszę.
Może pokazać, jak w środku wygląda, może nie każdy wie.
Ej, ale ja nie widziałem nikogo z czymś takim na twarzy, jak to się robi, tak?
<laughs>
Nie wiem. Um, myślę, że to jest do właśnie robienia jakiegoś takiego makijażu, żeby był sparkly, nie? Jak żeby było, żeby się błyszczała, żeby się morda błyszczała. E, I on jest youtuberem i ma swoją markę kosmetyków i myślę, że to,
Świeciła się. To jest youtuber?
Tak.
to kosztuje dwadzieścia funtów. Ile ty powiedziałeś?
O, czekaj, bo ja powiedziałem piętnaście, ale jak to jest youtuber, to ja zmieniam swoje zdanie.
dwadzieścia pięć funtów, ty o tym nie wiedziałeś.
Ja o tym nie wiedziałem, to e, ja zmieniam. Ile powiedzieć? dwadzieścia pięć funtów?
Mhm.
Nie powinieneś móc zmieniać, ale dobra, dam ci to.
No dobra, to ja zostaję przy swoim, bo nie wiedziałem.
dwadzieścia pięć pięćdziesiąt. I to jest, i to jest roś, i to jest rozświetlacz.
Jakby, jakbym wiedział, że youtuber, to bym mówił trzy dychy, wydaje się.
W takim zimnym y, odcieniu, czasem go używam.
To przynajmniej zgadłem to.
Tak, także dalej wiecie co jest, no ale dziesięć, dziesięć pięć. Dobra, jesteśmy, jesteśmy w połowie. E, no to teraz dalej. Teraz tutaj Grzegorz, zaprezentuj.
A Grzegorz był pierwszy.
A, przepraszam. Przepraszam.
Lub to masz to na masz na sobie?
Nie.
O kurde.
Tutaj się wysuwa z tej strony.
Z której? Z tej.
Tu, o. Mhm.
To będzie drogie, bo tego jest dużo.
To się nazywa... A ja wiem, jak to się nazywa już.
Jak?
To się nazywa paletka.
Paletka.
Paletka!
Paletka kolorów.
Albo kolorówka.
Kolorówka?
Kolorówka! Dobre, high five!
Kolorówka. To już mamy obaj jeden punkt.
Słuchaj, widzisz, mądrości mi przekazujesz na YouTubie.
No. Myślicie, że to...
Huda? Huda Beauty? To
Mhm.
Aba, ale chuda jest.
jest nazwa firmy?
No, nie jest taka chuda, jest taka dosyć taka curly, ale taka sexy.
Czyli to też jest osoba.
Też youtuberka.
Eee, ja myślę, że to kosztuje
Nie wiem.
A czemu twarzy nie pokazuję? Pokaż.
bez promocji myślę, że trzydzieści funtów. trzydzieści funtów.
Rose Gold Edition, to jest jakaś edition.
Mm.
To jest kolorówka edition.
A,
Hello.
to Textured Shadow. To.
A podobają wam się kolory w środku? Myślicie, że to jest ładne?
Ty no sorry, ale tutaj jest. Zobaczcie mój Instagram, YouTube, Facebook i Snapchat, więc to jest youtuberka. E, o,
Ale większość marek może mieć przecież takie swoje mm, social media. Teraz wszyscy są w internecie. Z drugiej strony.
no dobra, to jest youtuberka na bank.
No jest.
Um, czterdzieści funtów, sorry. Mam nadzieję, że nie upuściłem właśnie czterdziestu funtów.
pięćdziesiąt sześć.
Wow.
Co?
No! I wcale jej nie lubię. Paletki.
A na ile takie coś starcza? To jest głęb...
Eee...
No powinno starczać do końca życia, jak kosztuje pięćdziesiąt funtów.
to, to głęboko wchodzi?
Nie, ta paleta tutaj...
To jest prawdziwe złoto? dwudziestoczterokaratowe złoto.
Nie, tak tylko napisała. Tutaj pojemności to jest chyba niecały gram, ma zero przecinek siedem czy zero przecinek osiem grama, także nie ma tutaj...
Dubaj. Nie no, sorry. Wystarczyło przeczytać nazwy. Dubaj. dwudziestoczterokaratowe złoto. Rose Gold, same najdroższe nazwy kolorów.
<laughs> Czyli płacisz za nazwy też?
No.
Mm.
Bay.
pięćdziesiąt sześć funtów i...
O.
Czyli on wygrał.
Tak, czyli w końcu mamy ile? Eee, jedenaście do siedmiu, tak?
Mhm.
Dobrze. Da- dalibyście za to pięćdziesiąt sześć funtów?
W życiu.
Nie.
Nawet bym nie pomyślał, żeby to kupić.
Nie.
Zdziwię.
pięćdziesiąt sześć funtów. Wiesz co ja mogę mieć za pięćdziesiąt sześć funtów?
Tak. Czy ja to dostałam, to był prezent, ale, tak, ta, ale taka jest cena tego.
A, to dobrze.
Za tyle pieniędzy można polecieć do Portugalii z powrotem.
Można. Właśnie tak ostatnio zrobiliśmy.
Dlatego ja nie podróżuję, bo ja się maluję. <laughs> Proszę bardzo. Czytamy. Czekaj.
Ordynarny.
O,
O, jest historia ze słowem ordynarny w ogóle.
to może nie teraz.
Dobra.
<laughs> Nie wiem, czy to się nadaje do mojego YouTube'a.
Abnormal Beauty Company.
Ale tak nie czytaj całej nazwy, tylko tak popatrz na front label i
Aha. E, to jest do twarzy, tak jak mam w ogóle nie, tylko nazwę, tak? No to uważam, że to jest...
możesz powąchać.
Ja wiem, co to jest.
Oglądałeś My Morning Routine?
Ładnie pachnie?
To...
Grzegorz, to są krople do oczu.
To w ogóle nie ten, jest takie prawie, że bezzapachowe. Tak jak moje kosmetyki.
Mhm.
Um, to jest, nie wiem, do twarzy takie...
A to jest pod makijaż czy pielęgnacja, myślisz?
Myślę, że pielęgnacja.
Ile kosztuje?
Czekaj. Ile kosztuje?
Kurde. To jest... Co to jest, co to jest, jaka jest marka?
The Ordinary.
Który to jest...
Ordinary.
Aha, to jest nazwa, a myślałem, że to jest nazwa produktu.
Tak.
Eee,
Dobrze, y, ja powiem tak. To jest y, ten
piętnaście funtów.
Dobra.
kwas. To jest kwas, ja wiem, co to jest. I to jest, jak to się mówi, serum? Może do twarzy? I to pewnie kosztuje dwadzieścia funtów.
sześć funtów.
Tak?
To jest taka bardzo tania marka, która e, nie ma jakby tylko jedną taką swoją główną stronę internetową, bardzo głośno rozprowadza te, e, czy się promuje te produkty. E, I oni mają naprawdę bardzo dobre wyselekcjonowane składy i cechują się tym, że mają naprawdę tanie produkty z fajnymi składnikami w środku.
O, widzisz.
Takie coś bardzo innowacyjnego.
Ile ty powiedziałeś, że kosztuje?
piętnaście.
Tak.
Mm.
Czyli ile...
Ale mają drogo wyglądające opakowanie.
Tak, ładne opakowanie, takie apteczne, nie?
No.
To pierwszy punkt dostajemy oboje, czy nie?
I ta... I taka...
Tak, no, yy, zgadliście ogólnie tak, że pielęgnacja i to
Taka...
No.
jest kwas hialuronowy, czyli to jest taki produkt, który zatrzymuje kwas hialuronowy, yy, który zatrzymuje wilgoć w, organi- yy, w skórze i dzięki, i dzięki temu skóra jest taka bardziej plumpy i taka...
Kwas co? Aha. Tak? To ja muszę to kupić, bo ja mam problem z moiściurem mojej twarzy.
O, czyli ile jest?
Lecimy dalej.
Trz, yy, już się zgubiłam.
Było dziesięć siedem.
jedenaście, ja mam dwanaście, a ty masz dziewięć.
Mi się wydaje, że jakoś inaczej.
Czemu masz dwanaście?
Nie, bo przed, bo przed, bo przed chwilą...
dziesięć miałeś.
Nie, bo ja zgadłem przed chwilą raz, więc ja miałem, ja miałem tylko jeden punkt w poprzedniej rundzie, bo wcześniej miałem dziesięć, więc później miałem jedenaście, teraz mam dwanaście, bo dwa razy dostałem po jednym punkcie. A ty teraz masz już dziewięć.
Czyli dwanaście dziewięć, tak?
Mhm.
A to powinienem dostać w takim razie cztery punkty. No nieważne, jak zwykle mnie chcesz okantować.
Później, później, później policzymy jeszcze raz.
Policzycie, później napiszcie w komentarzach. W komentarzach napiszcie, kto wygrywa.
Dobra. To teraz?
Ja.
Proszę.
To jest yy,
Nie czytaj!
do konturowania ust. O, tak to powiem. I to kosztuje prawdopodobnie jednego funta.
Jaki jest brand?
To jest moja konturówka ślubna, może tak powiem.
O kurde.
A to jest ta sama, już tą markę widzieliśmy. Essence.
Chyba muszę zmienić zdanie.
Um,
Bo co, bo ślubne?
No.
To myślisz, że pożło na twarzy?
No. Nie było?
ja uważam, że to z dwa trzy funt. dwa pięćdziesiąt.
A tyle?
On mówi funta.
Funta.
Funta. Nie jestem aż taka, wiesz.
Wysłać mnie do sklepu, to rozpierdzielę całą kasę.
<laughs> Czy ile już mamy? Gdzieś tu wam teraz wyskoczy, ale na pewno Sylwester ma więcej.
Teraz.
E, dobra, dalej lecimy.
To wygląda na drogie. O nie, już nie. Nie jest drogie. doktor G.
Powąchaj.
doktor G.
Doktor G.
A to jest e, koreańskie? doktor G, bo po koreańsku jest.
Nie wiem. No nie, nie znam się. A, jeszcze zatyczka. Czy zatyczka wpływa na, na, na cenę? Jak myślisz?
Nie, bo pamiętam, moja, a, moja babcia drogie kremy miała. A też miała takie zatyczki. Uuu, ale zajebiście pachnie.
Ładnie pachnie, nie? No. Możesz sobie, na, na co tak możesz palca wsadzić, to tak ten...
Daj niuchnąć.
Już ja palca wsadzać nigdzie nie będę.
Ale ładnie, ładnie pachnie, nie? Czy nie twoja nuta zapachowa?
Mi się podoba, jest taki...
Mnie to jest wszystko jedno.
Dobrze, ale pokaż, oddaj. To jest, ja uważam, że to jest e, nawilżacz do skóry twarzy.
Czyli co to jest?
Water gel cream.
A czy, mhm.
No, moisturizer generalnie.
Bal balsam?
Um, ile to tego jest?
Cena?
Mililitrów?
sto.
sto mililitrów to dużo, nie?
Mhm. Normalne kremy są pięćdziesiątki.
I to... dziesięć funtów?
Mhm. Dobrze.
<laughs> Wyśmiała mnie, okej, okej.
Nie mogłam się powstrzymać!
To kosztowało pięć funtów.
czterdzieści.
No po prostu zabiłeś mnie. Ko- dobra, pięć i dziesięć. E, jak, to jest na polskiej stronie normalnie za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, teraz promocja jest sto sześćdziesiąt dziewięć, czyli około trzydzieści osiem funtów. Wiesz, jak to zajebiście nawilża? Proszę. <laughs> Także...
Dlatego masz taką piękną skórę.
I za to nie macie żadnego punktu, bo żeście bardzo zaniżyli. Macie tylko za, y, za to, że, że, że to jest krem.
Ale że, ale byłem bliżej, tak?
Ale, ale czuję się zbulwersowana.
Pozwól mi się odbić od... <laughs> Ale ja się muszę odbić od dna.
Daj mu ten jeden punkt.
Sorry, ale twoją szminkę, tak?
Konturówka.
Yy, konturówkę?
Mhm.
Dwa i pół raza cenę jej dałem, więc sorry.
Oj, no dobra, niech ci będzie.
No.
No i teraz ostatnia rzecz. To jest...
<laughs> Właśnie ten film oglądałem.
Czy to jest yy, jedna rzecz?
To jest... To jest, to jest komplet. Tego się nie da kupić oddzielnie.
Komplet do czego? Do gotowania?
No, no tak.
To są zabawki erotyczne.
Nie, co to są zapałki?
Czy to wygląda jak gadżet erotyczny?
No, potwieraj sobie, zobacz.
Ja wiem. A to tu od...
W każdej, w każdej, w każdej, w każdej dziurce coś innego.
O.
<laughs>
Jest inny kolor, ja wiem, co to jest. To jest, wiesz, co to jest? To jest takie... Coś podobnego do tego, co tam już było chyba. To jest do konturowania twarzy. I to się kupuje jako set, tak?
Tak, takie morlinki.
<laughs> Linki.
<laughs>
E, myślę, że to kosztuje dwanaście funtów i że to jest do konturowania twarzy.
A marka wam nic nie mówi?
E, to jest ta, mm, jak ona się nazywa?
Nie.
Ta z wielką dupą.
Nie fokusowana.
Kardashianka.
Kardashianki. To jest linia Kardashianki.
A której?
Konturowanie.
Której? Ich tam, ich tam są wszystkie na K.
Tej na K, nie. <laughs> Faktycznie. <laughs>
Uuu.
Ale dobra odpowiedź.
No K K W? Kto ma taki...
No ta, co jest z Westem też, tak?
No jak ma na imię?
Kim?
Ojej.
Kim Kardashian West.
Kim Kardashian, o, no, Kim Kardashian West.
K K W.
Um, I to, um, kupiłaś to na promocji, czy nie?
Tego nie mam w promocji.
Ale tu są pełne.
Nie, to kosztowało to chyba sześćdziesiąt dolarów. Z tego co pamiętam, więc pięćdziesiąt funtów. I chciałbym powiedzieć, że to jest bulwersujące, ile tu jest tego produktu, okej? Bo jest go tutaj...
Uważaj, bo mi to wypada za każdym razem. No nie no, wysuń, wysuń, wysuń.
Nie ma go tutaj w ogóle.
Ale ja to używam tego z sześć razy i, i tyle mi zostało.
I się skończyło.
No, już mam na trzy.
E, więc to jest bulwersujące za takie pieniądze i za takie brzydkie opakowanie.
No.
I'm sorry.
Ale nie podoba wam się? Nie uważacie, że jest luksusowe?
Ale ten plastikowy worek, w którym?
Jest plastikowe. I czemu ma taki kolor?
No bo Kim lubi nude.
Super.
Ona lubi być nude.
Ale to jest, i to jest takie mięciutkie.
A normalnie nie są takie mięciutkie?
Nie, to jest chuj, to jest chujowe, to jest twarde.
Aha.
No to, no.
No ja właśnie jak taki sutek, nie?
E, no, to jest... To jest najgorszy produkt z wszystkich, które dzisiaj zaprezentowałaś, a um, najdroższy?
Naprawdę?
No, na
Mm.
Mm, ten krem jest...
równi z tym. Z, z chudą.
Najdroższa jest paletka. A jeszcze, jakie były ceny?
pięćdziesiąt funtów.
pięćdziesiąt, a ty dwanaście powiedziałeś.
Mhm.
Ja na to powiedziałem, że dwanaście.
E, no to wam już mówię, to jest dłuższa historia. Więc tak, e, czterdzieści osiem dolarów sam zestaw, plus piętnaście dolarów wysyłka, plus siedemnaście funtów cło, żeby odebrać.
Mamy czas.
Także Portugalia i obiad na dwa dni.
No.
No.
E, czyli e, tutaj byłeś, e, Grzegorz, bliżej. Nie wiem, czy nie ma remisu przypadkiem.
Napiszcie w komentarzach, bo ja nie wiem.
E, ale mam nadzieję, że się wam taki film podobał. Ja się uśmiałam z tego, jak, jak odgadywaliście opakowania, czy coś jest tanie, czy coś wygląda tanio, czy wygląda drogo. E, ale tak jak mówię, mój błąd było to, że nie zakleiłam e, tych nazw.
No.
No.
Ale w większości przypadków byłem... Um, co się stało?
Że mam nadzieję, że ten film się wam e, podobał, mi się miło nagrywało. Zawsze chciałam właśnie znaleźć jakichś facetów, którzy się tak nie malują i tak się nie znają na kosmetykach. No bo niektórzy się znają bardziej, niektórzy mniej, ale tutaj miałam takich dwóch laików, ale nie do końca, bo dosyć dużo widzieliście. Także wystarczy...
Nie, powaga, oglądam tylko ciebie.
Hmm.
Ojoj, jak miło. Także duże kciuki do góry dla...
Kciuki do góry!
Kciuki do góry. Miks kciuków.
<laughs> Także linki do chłopaków sobie wam opiszę na dole, też ich Instagramy, wszystkie social media, media. I widzimy się w kolejnym filmiku, także buziaki. Pa, pa.
Pa!
Pa!